Witam Was serdecznie w kolejnym niedzielnym vlogu. I co? I dupa. I oto są moje genialne rozrywki. <laughs> No. Właśnie wróciłam. I do tego ziemniory, a danie główne. Już widzę koniec i myślę, że w tym tygodniu wszystko się skończy i będzie dobrze. A o czym ja mówiłam? Nie wiem, co mam mówić. Witam Was serdecznie w kolejnym niedzielnym vlogu. I co? I dupa. No to tak niepłynne jest. W domu to się wiesz co. Przechodzi do śniadania i w ogóle. Tak się składa, że mam dwie przyjaciółki w Anglii i obie <laughs> przywiozły mi teraz, jak się niedawno widziałyśmy, coś zdrowego z Anglii. Także dzisiaj będziemy oficjalnie próbować zdrowych przekąsek
Witam Was serdecznie. Dzisiaj omówimy sobie asortyment trzeciego bardzo taniego sklepu. To już ostatni sklep, za jaki się zabieramy póki co. I zobaczycie też ciuchy, jakie od nich dostałam, ale to za moment, bo najpierw chciałabym powiedzieć Wam co nieco. Witam Was serdecznie. Dzisiaj omówimy sobie trzeci, dosyć mocno tani chiński sklep internetowy. No nie da się.
Z soczewicowymi, ale ta nie była najgorsza i miała <laughs> takie fajne małe makaroniki w środku, także troszeczkę jeszcze zabawy z konsystencją. No dobra, mam dużo trawy i mam trochę robaków, z tego co widzę. No normalnie Wam muszę powiedzieć, że podobają mi się. Oczywiście pociąg jedzie teraz, no. No normalnie muszę Wam powiedzieć, że podobają mi się <laughs> moje chwasty na... Cholera.
Do następnej rzeczy przyniosłam sobie deskę z nożem, bo widzę tutaj batoniki, a batoników, no wiecie, ja zawsze tak jak w teście KitKatów, ja lubię po prostu. Do następnej części przyniosłam sobie moje odbicie. <laughs>